Anybody from Poland? <laughs>
Yeah.
Z Polski jesteś?
Jest.
No tak, no to możemy sobie pogadać po polsku. No właśnie. <laughs>
No to trochę lepiej.
No to trochę lepiej. No właśnie. Spotkałeś tego Radka może tutaj? Tego?
Radka nie.
Nie, Radka nie.
Tylko Piotrka.
To był tutaj dwa lata temu był taki Radek z jakąś dziewczyną.
Radek.
No i Radek.
Radek? Radek za Radek?
Nie wiem, nigdy się... Takim, trochę miał takie skołtunione włosy.
Radek here or Radek on the coast?
Radek, nie, no, z Polish guy, Radek.
But not from the coast. That was living on the coast before, no?
He was here, I've met him here actually.
No, here.
A wiesz skąd dokładnie?
Z Krakowa. Jego dziewczyna była z Kalwarii Zebrzydowskiej.
A to chyba spotkałem go na Rainbow w Polsce. Jeżeli możliwe.
Możliwe, bardzo możliwe, że to on, więc
W Beskidzie w tym roku, możliwe, że to on. On studiował na jakiejś tam szkole tej ludowej? Albo w tych klimatach się obracał?
nie mam pojęcia. W każdym razie jak byłem tu 2 lata temu, to robiłem film i on był w moim filmie akurat.
No comprendo.
Zrobiłem z nim wywiad. <laughs> Ale to się zmienia wszystko, nie?
Kłaniamy łapczywie wielkimi kęsami, łykamy alkohol, aż warży nam gryka. Beklniemy czasami, pierdniemy czasami, aż w łapcie wbija się woń wędrownika i płynie pod ścianem miejscowym jak ręka. Co mówi, przestańcie się lękać, co mówi, przestańcie się lękać, przestańcie się lękać. Śpiewamy piosenki o drodze i pracy, o braku pieniędzy i braku miłości. Podnoszą się ze snu miejscowi żebracy, słuchają oczami rozumnej przyszłości. Kto wstanie, podejdzie, zapyta, kto my. My dzieci wolności, bezdomne my psy. My dzieci wolności, bezdomne, bezdomne my psy. Mówimy o wojnach w dalekich krainach, zmyślamy bogactwa zdobyte, stracone. Słuchają, jak przydolewają nam wina i dziewki dosiądą się też ośmielone. Do ognia dorzuci przebiegły gospodarz. Noc długa, korzyści mu doda. Noc długa, korzyści mu doda. Korzyści mu doda. Rozgrzani snujemy niezwykłą opowieść, zazdroszcząc im tego, że tacy ciekawi, choć mają co każdy tak chciałby mieć człowiek, już za byle co są gotowi zastawić, by włóczyć się, szwendać i błądzić jak I żyć bez wytchnienia, bez nocy i dni. I żyć bez wytchnienia, bez nocy i dni. Pijemy i każdy już ma coś na oku. Ten nocleg w piekarni, ten pan piersistą świt znów nas przywita za miastem na zboczu, gdzie nikt tak naprawdę nic nie ma na własność, a wam pozostanie piosenka i sny. My dzieci wolności, bezdomne my psy. My dzieci wolności, bezdomne, bezdomne my psy. My dzieci wolności, bezdomne, bezdomne my psy.
Zajebisty kawałek na chodzenie.
Mhm.
Ale to zbieranie niedopałków upadliśmy natychmiast, jak zgubiliśmy tytoń. <laughs> To było duże zaskoczenie.
Tak? No ale to wszystko, te końcówki, jak się pali, jest tak mocne, ostre.
Mocno dobre.
No, ja wiem.
<laughs> A wiesz, ile można gibonów znaleźć?
Ach.
W Gironie kumpel poszedł poszukać szlugów wieczorem.
Oho.
A nie mieliśmy nic żarcia, nic wody.
Mhm.
A spaliśmy w takim chamskim miejscu, takim zamku w centrum miasta, takim naprawdę widokowym miejscu, na takim tarasiku, namiot rozbiliśmy chamsko.
No, no, no.
Z widokiem na całą Gironę. I poszedł po szlugi i wrócił z czterema połówkami gibonów. To się upizgaliśmy jak świnia, a potem
This
No tak.
jeszcze trzeba było coś zjeść, więc ale była tylko cebula surowa i pire w proszku.
O kurde.
Kurwa, <laughs> dało bez wody.
<laughs> No, hardcore.
Da się.
Ale to powiem ci, to są dobre chwile, bo takie rzeczy się potem wspomina, nie?
No. I wtedy ktoś ci będzie mówił, że ja je coś chujowego, <laughs> wiesz, można sobie opowiedzieć.
Dokładnie, są cała opowieść, historia, wiesz, to są wspomnienia na całe życie.
Zobacz, ja mam, to jest drugie? <laughs> Ja już mam dwie tego, już mam dwie dzienniki.
No.
Dzienniki.
Spisujesz to?
Dzień po dniu.
To znaczy takie jakby pamiętniki z podróży, coś takiego.
No, dziennik podróży mnie tak ogólnie.
Fajne, fajne.
Ale to mam, zobacz, na przykład, ale głównie to jest w ogóle cała głowa, bo tutaj na przykład mam, o, gdzieś tu z tyłu mam prognozę pogody, mam wszystkie słówka, o, to jest najlepsze.
Aha.
Pardona tatien alaguna comida para lecikrar. To znaczy, przepraszam, czy nie macie czegoś tam niepotrzebnego, co można wieść. Albergue przytułek dla bezdomnych.
No.
Ale najlepsze jest jak tego. <laughs> To już jest, zauważyłem, że to już można pod profesjonalizm podciągnąć. Jak pierwszy dzień tego, pierwszy dzień w Barcelonie. To miałem wszystkie adresy, wszystkie adresy dla, gdzie można żarcie za darmo, 6 miejsc, 4 z prysznicem <laughs> i wszystkie z tego wzrodu konkretne.
Mhm. No.
Jak ja to zgubię, to nie przetrwam za chuja.
Nie, no to musisz to zachować potem, wiesz, jakieś wydasz na przykład pamiętniki z podróży,
is a cool show.
<laughs>
First didn't know what it was.
zredaguje się to i będzie.
You can see it.
Ale ciężko bez tego, w chuj rzeczy jest.
Kiedyś pisałem, ale teraz wolę robić filmy.
I think it's a hard.
Ale wtedy mi się...
Chill.
Ja też mam kamerę tam małą GoPro, czasem coś chcę zrobić, jak coś dzieje, bo to jest, to no jeszcze artysta tak nie zrobisz, ale jak się dużo dzieje, to jest bardzo dobre, bo inaczej to chuj.
No, no, no. Tak.
No ale
Miałem coś takiego kiedyś.
czasami tam nie, albo prądu, albo coś, ale zauważyłem, że dużo lepiej jak się człowiek pisze, bo to fajna rzecz, że jakby mózg się przyzwyczaja do rejestrowania bardzo wielu rzeczy i to czasami to jest tak, ale nawet zauważyłem, że jak siedzę, jest jakaś dużo, bardzo, bardzo dużo
No. Musisz pamiętać, pamięć się ćwiczy.
It's a good closure, smoking, good quality.
i nie mam dziennika albo co, albo nie mam jak pisać,
Mhm.
I cannot
Yeah.
to normalnie aż mózg zaczyna trawić tak, przypominać sobie i układać to jakoś tak, jak automatycznie, to jest aż pojebane, bo w Barcelonie miałem takie momenty, bo tam się tak 80 stron w Barcelonie zapisałem w 3 dni.
say the words good quality anymore without Moroccan meaning.
W Barcelonie już miałem tak, że siedziałem w porcie i z głową, bo nie mogłem się z myślami pozbierać.
Hmm.
I gość do mnie podszedł z tym, kurwa, <laughs> kolejny. Chuj dalej historia. Dużo w Barcelonie poznałem, dużo.
Hmm.
A w Barcelonie też byłem przez przypadek, wszędzie byłem przez przypadek.
Tak?
Bo albo opuściłem stację benzynową, albo coś, w Gironie byłem przez przypadek. Do Barcelony też się nie chciałem nie wjebać, bo chciałem jechać do Beneficio na święta.
No, no.
Ale stwierdziłem, że jeszcze zaliczę.
Surprises me how many people are always traveling.
No, a tam spotkałem w ogóle pod Barceloną, gość mieszka tak jakby, ma skłocik sobie zbudował, tak jak tutaj, jakby taki lepszy domek.
Expected to be less people before I left.
No.
W chuj warzyw, wszystkiego, pod Barceloną można dojechać metrem.
Mhm.
Tam kolejką podmiejską. Tam gość w Beneficio mieszkał 2 lata. Gość w ogóle, to można książkę gość napisać.
Hmm.
To jest niemożliwe, że nawet nie spamiętałem wszystkiego tak mniej więcej tam o co chodziło,
It's a good thing that you like here.
Yeah, it's nice.
bo to gość kurwa i był programistą, hakerem i znał się na tym, opowiadał mi o tym. I szkołę miał żeglarską.
It's like being inside somewhere.
Mhm.
Hmm?
It's like being inside somewhere.
A gość chuja nie walił, bo orienty gość na półce miał w tym skłocie wszystkie dzieła na przykład tego Freuda, nie?
No.
Takie numery, nie? Gość uczył pływać Roberta Planta na katamaranie.
Ciekawe, potem tak wszystko to zostawił gdzieś tam w jakimś skłocie sobie mieszkał.
Nie wiem, to
Klimat. <laughs> Jest.
w Beneficie mieszkał. Dużo, ale znał się na tym programie naprawdę, mówi bardzo ciekawe rzeczy, czyli nie walił chuja.
Last time we slept inside was maybe with that house.
No, no.
Ale poznałem go, ja za cholerę myślałem, że nie ma chuja, że do niego idę,
That's really beautiful Moroccan house.
No.
bo poznałem go
Yeah.
w parku, bo ja tak głównie ludzi poznałem w parku, coś tam grał, zacząłem dżemować z nimi i gość mi mówi,
Aha.
And then
że ktoś mu powiedział, że weź tego gościa tam z sobą, nie?
Mhm.
On mnie, no i wziął mnie, a taki gość już to nieźle podpity, gra tam na bębnie, coś próbuje, po 50. Myślałem,
Mhm.
I can't guess
że jakiś żul czy bezdomny i mówi, że ma dom z ogrodem i z ogródkiem i wszystko, nie?
No. Aha.
A ja sobie myślę, bo poprzednią noc spędziłem z Pakistańcem, który chciał mi wruchać.
because we need a day before. Makes sense we sleep, I didn't sleep inside.
O kurde, a to nie.
Więc stwierdziłem, że kurwa, trochę trzeba uważać, nie?
On the desert.
No, no pewnie, że.
I to się w piwnicy jakieś, no i z gościem tak idę, idę, tak czuję, że no nie wiem, ale coś mówi, no to pójdę kawałek, zobaczymy, nie?
No.
I widzę, że gość jest coraz mniej jak gość z domem z ogrodem, nie?
Mhm.
Dojechaliśmy, okazało się, że jest dom z ogrodem. Trochę inny niż myślałem, ale piękny.
Yeah, most of the time beaches.
No tak.
Świetne miejsce. Jaskinie, wszystko.
No ale Pakistańczyk był ciężki, kurwa mać.
Jest, to ci ludzie są dziwni z Pakistanu, ja nie przepadam akurat za tym krajem.
Ja nie wiem, o co chodziło, kurwa. Myślałem, że tego. Że będę spał na podłodze, a nie kurwa z nim, ale dałem radę. W śpiworek wskoczyłem.
No.
Ja pierdolę. Jeszcze, ale jedziemy z tym Pakistańcem, myślałem, że to bliżej jest, nie? Później do metra jedziemy w pizdę stacji, wychodzimy z metra, idziemy, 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 wchodzimy kurwa do piwnicy, takiej typowej polskiej piwnicy, wiesz, białej, nie?
No.
Mówię, ja pierdolę, albo mnie zarżnie, albo zerżnie, nie?
No.
No ale nic się nie stało. Jeszcze mu długopis podjebałem.
Ja miałem takie dziwne kiedyś też takie sytuacje, jak przekraczałem granicę Senegalu do Mauretanii, taki zrobiłem układ z przemytnikami. To nie wiedziałem, czy mnie po prostu zabiją i zabiorą wszystkie moje pieniądze. To kurde, tacy goście podejrzani, wiesz, nigdy nie wiesz, na kogo trafisz.
Mhm.
Ale nic, nie? Tylko że potem mnie wrócili na granicę, nie, zabrali mi pieniądze i wrócili mnie z powrotem na tą granicę Senegalu.
Almost.
Czyli nie załatwili tego, co mieli załatwić. Ale dałem radę potem. Przekroczyłem granicę trochę inaczej, łódką. <laughs> Znalazłem rybaka i mnie przewiózł.
O.
No, klimaty kiedyś, nie?
Bo nie było możliwości wizy do Senegalu, czy po prostu nie miałeś?
Był zamach stanu. Nie, bo to była Mauretania. Ja chciałem się dostać do Mauretanii, była w ambasadzie, bo nie, no, mówili mi ciągle przyjdź później, przyjdź później, przyjdź później. Potem się dowiedziałem, że był zamach stanu i w ogóle nie wpuszczali ludzi.
Kiedy kowboj nie ma konia, kiedy kowboj nie ma konia, nie wie po co żyje, po co je. Kiedy kowboj nie ma konia, kiedy kowboj nie ma konia, nie wie po co żyje, po co je. Jedź do miasta wielkiego, do wielkiego miasta jedź. Tam kowbojom bez konia łatwiej żyć. Zapytają cię ludzie, o, gdzie jest twój koń. Powiedz, by się nie przypierdalali doń. When the cowboy has no horses, when the cowboy has no horses, he doesn't not to be or not to be. When the cowboy has no horses, when the cowboy has no horses, he doesn't not to be, be or not to be. Let's go to big city, to big city, let's go. There is for cowboy with no horses is easier to live. And they Ask you, oh, where is your horse? And your answer is kiss my hand. But ale rosyjskiego to nie znam, ale znam tylko fonetycznie.
Aha.
Нет лошади у ковбоя, нет лошади у ковбоя.
I think with this fire we deserve to hear something better than music.
<laughs> Oh.
You know what's better than music?
Oh. What better than music?
Maybe it's ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد ولقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
نفسه.
That's it. That's all what I know.
ما فهمت كله ولكن فهمت بعض من ما قلت.
فهمت بعض؟
نعم، بعض من ما قلت. هذا من القرآن.
نعم. سورة قاف.
سورة الكهف.
No, قاف.
قاف قاف.
نعم. سورة قاف.
سورة القاف.
No co to było?
To był fragment Koranu z sury Kaf, Kaf.
Tak czułem.
No, nie mogę tego przetłumaczyć całego, bo...
No tak, ale mniej więcej to było.
No, I think I difficult to translate in English. Like my English is not good, but I can.
Yeah.
ولقد كنت في غفلة من هذا. No, in the beginning.
You were in the heedlessness of that, right?
Yeah.
And what's next?
فكشفنا عنك غطاءك.
When we revealed something, it was the ghita'a.
Yeah.
I don't know the ghita'a. The ghita'a is a cover, right?
Yeah.
Yeah.
فبصرك اليوم حديد.
And we presented you, we saw you the day. Hadid is difficult, right? It means also steel.
It means steel, and it also mean when you say بصرك اليوم حديد, it mean it comes from حدة.
Head.
حدة.
Hidda. What's hidda?
حدة, which is you see the reality how it is really is.
Like when you look at the tree, you really look at the light behind the tree.
Light behind the tree.
And when you look at the Mother Earth, you look at the power behind the Mother Earth.
Right.
It's like, I think, that's, yeah, that's my favorite one.
Uh-huh. Hmm. I don't know that surah actually. I know some other ones, but not this one.
Yeah.
Can someone open the tent?
Where do you learn Arabic?
In Mauritania, actually.
In Mauritania.
Yes.
Okay.
I was there like 3.5 years.
Mm-hmm.
Guys?
Time.
But it was some like prayer, yeah, like prayer, like.
Can someone open the tent?
Not really like prayer. It's like,
No.
A reminder, I would say.
yeah.
And it's the between a pray.
Hola.
It was interesting because different.
It's the sound of, not the sound, the word of the power behind, or they call it the word of the living light.
Mm.
We got some big branches if you want.
Because between the singing and talking, it's interesting.
Or one.
Quran is not singing, it's recitation actually. They you
Mm-hmm.
Yeah, it's
don't.
So it's all special way to
like, yeah, exactly. It's like vibration. You have to vibrate it exactly like that.
Yes.
So when you vibrate it, you create it.
it's all and all Quran is like this, like
Oh.
All the Quran is like this.
Yes.
oh my god. So you should to learn how to talk in this. Oh god.
Yeah.
Pronounce it correctly, and then once you pronounce it and you recite it, it changes you inside.
Even,
It makes you.
yeah.
It's a sort of a healing.
Mm-hmm.
Makes you a better person.
Mhm.
Mm-hmm. That must be enough.
That's
Koran jest obszerniejszy niż Biblia?
Proszę?
Koran jest obszerniejszy?
Obszerniejszy, to znaczy muzułmanie wierzą, że jest to objawienie, które powstało po Biblii. To znaczy Biblia została skorumpowana, no i potem przyszedł kolejny prorok, prorok Muhammad i jakby naprawił.
Mhm.
Bóg zesłał mu objawienie, które naprawiło to objawienie, które było z Biblii.
O.
on the mind. Okay, guys, really have a good night and.
Have a warm night, guys.
Nie, nie.
You too. Enjoy.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. To było Hatidża. Do you know where is the Hatidża? You know Hatidża?
Khadija.
Yeah.
Yeah.
He is yeah.
The Moroccan girl. Yeah, but I don't know her. I don't know where it is now.
Uh-huh.
It's nice here.
Jakaś Khadija tu mieszka, tak?
Tak, taka starsza kobieta z Maroka, trochę świrnięta.
Aha. Aha.
Z tych takich, co tutaj, wiesz, są z bab tutaj, tych, co się opiekują jakby w ogóle, siedzą cały czas. Ale bardzo, bardzo sympatyczne, bardzo.
Aha.
Jak przyjechałem pierwszego dnia w nocy, to powiedział mi Janek, it's paradise, strange paradise, but paradise.
A. Hmm.
I to było jakby pierwsze słowo, jakie usłyszałem. I to się przerażająco spełnia.
Hmm. Hmm.
No, to jest czasem człowiek jest bliski wariactwa, tak jest czasem pięknie, to jest aż dziwne, niebezpieczne uczucie.
No, szaleństwo tu bywa niebezpieczne.
Tutaj jest blisko. Czasem myślę, że tutaj człowiek patrzy w otchłań.
Za dużo psychodelików może.
Nie, no może... Czy ja tutaj tam tylko na razie bakę paliłem, ale to i tak wystarczy, że jest tak ładnie.
No tak.
No ale naprawdę można dużo pomyśleć, dużo.
No tak.
Bardzo dużo. Nigdy nie miałem tak otwartej głowy jak tutaj, to jest niesamowite. Na muzykę, kurde, jak...
Hmm.
Na wszystko. No ale łatwo wariować. Chyba nie niektórzy dali się temu ponieść.
No ja tutaj jak byłem 2 lata temu, to widziałem ludzi, którzy taką narciarkę widziałem tutaj, to się mówi, że narciarz, nie? Że się tak dryfuje z oczami gdzieś tam w chmurach.
O.
Są tutaj tacy.
No tutaj z takich to może tak dużo nie widziałem, ale tak właśnie tutaj żyją długo to... Ale też nie wiadomo, tutaj właśnie to jest najgorsze, najlepsze, że nie wiesz, czy ludzie są wariatami, czy po prostu inaczej na to patrzą, ale to zwłaszcza tutaj, bo też są często ogarnięci ludzie.
Mm. No.
To jest szalone i dziwne, to jest dziwne miejsce.
No taka zbieranina różnych, różnych osobowości.
Mhm.
O.
A to fajnie, że tyle tych kultur tutaj, informacji jest naraz.
No. Może można się dowiedzieć sporo rzeczy.
Bardzo, no to Koran nagle, spontanicznie.
No tak.
Dużo tego ostatnio gość o Tybecie opowiadał.
A.
Mieszkał gość z Tybetu, był na takim na medytacji, no, jak się, Bhajan Night? Nie, coś takiego.
Mhm.
W namiocie chyba Welles? A nie jak się nazywa, no i nie, śpiewanie, palenie strasznie dużo chillu, granie, fajna sprawa.
Aha.
I gość był tam z Tybetu, urodził się w Tybecie, chciał tam, teraz już chyba nie chce, chciał zrobić rainbow w Himalajach, bo tam gdzie był scoutem, tam poginął po tych Himalajach.
O kurde. No.
No i właśnie opowiadał o tym Tybecie. Kurwa, że jakiś świat nie, taki dziwny klimat, że tam zanim się taki półlegal, to 10-metrowe tego krzaki zielska rosły. Taki dziwny klimat jest.
O kurde. Masakra.
No ale mówi, że Tybet niezły.
No, w Tybecie nie byłem jeszcze.
No to kurde, jak tak człowiek chce, ja już mam tyle miejsc, w które pojechać. Czasem nie wiem, czy to nie jest tak, że tutaj tyle człowiek marzy, że w końcu nic nie zrobi.
Mhm.
Bo niczego innego nie robi. Może to też niebezpieczeństwo tutaj. Znasz Tomasza Michniewicza?
Nie, nie, nie znam.
Taki polski podróżnik, on pisze książki bardzo ciekawe i on na Woodstocku był w tym roku, w zeszłym roku na SP zaproszony.
Aha.
Strasznie ciekawy gość. Cały świat zjeździł i pisze w bardzo ciekawy sposób.
Hmm.
Zauważył ostatnią książkę Świat równoległy, tam zauważył, że za każdym razem jak jest w innym miejscu, to inaczej jakby to wygląda, inaczej można opisać, więc starałby się jakby od tego odejść, od tych sądów.
Mhm.
Niesamowita rzecz.
Znaczy swoich opinii, tak?
No, to też jest nie do końca ciężko powiedzieć, bo to filozoficzna książka tak naprawdę.
Jakiegoś. Mhm.
W San Quentin był nawet w Stanach w więzieniu.
A. San Quentin, gdzie to jest?
Najbardziej chyba słynne więzienie w Stanach. Tam jakaś piosenkę San Quentin, Johnny Cash nie wiem, czy nie siedział w San Quentin.
A.
Albo najwyższym rygorze. Może nie, ale nie, albo miał tam koncert, albo siedział, nie wiem.
Mhm.
Nie, koncert miał w Folsom Prison.
No tak.
No ale niezłe miejsce. On mówi na Woodstocku właśnie, że chyba niczego cytował, że jak człowiek długo patrzy w otchłań, to patrzy, to otchłań, tak.
Otchłań patrzy w niego. Znam ten cytat.
I tutaj to bardzo mnie uderzyło, dopiero zacząłem kumać, o co chodzi.
No tak.
Bo nawet jak tam na ulicy spałem czy coś, to nie, ale tutaj kupę rzeczy, które czytałem, zrozumiałem, ja pierdolę.
Hmm.
And there is light.
And there is light.
And there is light.